Super. Jolu, mam pytanie, czy możemy nagrywać Twoją spikerkę dziś?
Już włączyłyście, to tak, oczywiście.
Super, bardzo się cieszę i tak troszeczkę przedstawię. Może mam przyjemność przekazać meeting w ręce Joli, która przybyła do nas, aby przez następne dwadzieścia minut podzielić się z nami doświadczeniem, siłą i nadzieją na temat wybranego przez siebie fragmentu Wielkiej Księgi. Proszę bardzo, zapraszam do wypowiedzi.
Okej.
<laughs> Jolu.
Ja mam na imię Jola, jestem alkoholiczką. Dziękuję serdecznie za zaproszenie, dziękuję, że jesteście. E, może tak krótko, ja, moja data trzeźwości to jest piętnastego sierpnia dwutysięcznego roku. Mam sponsorkę, sponsoruję i żyję i, i, i pracuję na programie dwunastu kroków. Poprosiłam, poprosiła mnie Monika o jakiś fragment um, Wielkiej Księgi. Wiecie, ja tak ją otworzyłam, no i, i wyszło e, obietnica dziewiątego kroku, ponieważ to jest też jeszcze wrzesień, dziewiąty krok, więc może ja ją przeczytam, a później podzielę się swoim doświadczeniem. Jeżeli do tego etapu naszego rozwoju podejdziemy starannie, to już w jego połowie będziemy zadziwieni efektami. Poznamy nową wolność i nowe szczęście. Nie będziemy żałować przeszłości i nie będziemy chcieli zatrzaskiwać za nią drzwi. Pojmiemy sens słów pogoda ducha i zaznamy spokoju. Bez względu na to, jak nisko upadliśmy, zobaczymy, że, na, że z naszego doświadczenia mogą skorzystać inni. Znikną poczucie bez, <clears throat> bezużyteczności i użalanie się nad sobą. Przestaniemy skupiać się na sobie, a zaczniemy interesować się bliźnimi. Zniknie egoizm, zmieni się całe nasze nastawienie i nasz sposób patrzenia na życie. Opuści nas strach przed ludźmi i niepewność, i niepewnością materialną. Znajdziemy intuicyjnie sposób postępowania w sytuacjach, które kiedyś wprawiały nas w zakłopotanie. Nagle uświadomimy sobie, że Bóg robi dla nas to, czego sami dla siebie nie byliśmy w stanie uczynić. Czy są to obietnice bez pokrycia? Sądzimy, że nie. One się spełniają wśród nas. Czasem szybciej, czasem wolniej. Zawsze się materializują, jeśli nad nimi pracujemy.
Ja chciałam właśnie <clears throat> troszkę o moim dziewiątym kroku. No, jak większość wie, już miałam listę z czwartego kroku i, i ponieważ tamten krok mi się wydawał bardzo prosty, bo wreszcie mi ktoś przyzna, że ja jestem taka biedna, nieszczęśliwa i tyle mnie nieszczęść spotkało, gdzie się oczywiście myliłam. Do dziewiątego kroku podeszłam właśnie trochę bardziej na spokojnie. Oczywiście w rodzinie i, i wśród bliskich to było bardzo proste, bo moje córki powie-, powiedziały, że mamo, cieszymy się, że ty przestałaś pić i to było dla, dla nich najważniejsze. No i te wszystkie zadośćuczynienia ja się starałam od razu wykonać. Chyba jednego nie, nie, nie zdołałam, ponieważ mój przyrodni brat nie chce utrzymywać z nami kontaktu, więc, ale napisałam do niego es em es-a, kiedy będzie gotowy, to wtedy się z nim, z nim porozmawiam, nie, nie się. E, Fajne było, jak moje dzieci powiedziały, że super mama, że nie pijesz, ale wiecie co, już po pierwszym roku trzeźwości pamiętam, jak mi młodsza córka wykrzyczała: mamo, ja nie umiem rozmawiać z tobą. I wtedy właśnie program zadziałał. Ja się nie, za-, nie denerwowałam, ja się nie oburzałam, tylko po prostu jej powiedziałam, wiesz córciu, to chodź nauczymy się obie. Obie zaczynamy uczyć się rozmawiać. Minęło cztery lata, odkąd jestem na programie i nasze stosunki się bardzo zmieniły. W tej chwili nie, nie ma tematu, na który byśmy nie mogły porozmawiać. Oczywiście przestałam być osobą taką, która, którą byłam przez większość mojego życia, mm, rozkazującą, dominującą, obrażającą się. I w tym mi pomógł program i I, i widzę, że zmienia się wszystko o, oko, obok mnie. Kiedyś na którymś meetingu powiedziałam właśnie takie słowa, że zresztą mówię to też i do moich sponsorowanych, że tak naprawdę to się w moim życiu takim normalnym nic nie zmieniło. Mieszkam w tym samym domu, mam tą samą rodzinę, tego samego partnera, tych samych znajomych, ale całkiem inaczej e, żyję. Jestem e, lubiana, nie obrażam się, nie dyskutuję i w tym mi właśnie pomógł e, nasz program. Zaczęło się może w, to wtedy, kiedy wreszcie zaczęłam myśleć o tym, co znaczy nasza modlitwa o pogodę ducha. Bo kiedyś ją klepałam tak, jak, jak na meetingu mówili, tak ja ją klepałam. I chyba dlatego miałam więcej takiej energii, spokoju, żeby robić ten dziewiąty krok i żeby robić go na bieżąco też, bo to, to nie jest krok, który się robi raz, po, po przepraszam, zrobię różne zadośćuczynienia i, i koniec. Ja je robię na, na bieżąco. Na przykład um, po rozmowie z siostrą, już jakieś sześć lat umawiałyśmy się, że przyjedzie tutaj do Włoch, zwiedzi Sycylię i w marcu w tym roku udało mi się ją zabrać tutaj, chociaż tamte okolice mało znam, ale przyjechała i spędziłyśmy so, ze sobą siedem dni i to był chyba najlepszy czas w naszym życiu. Ona jest troszkę młodsza ode mnie, ale nigdy nie byłyśmy tak związane ze sobą jak teraz. Ja, ona jest w życiu, ona kibicuję, a, a ja jej i kiedy mogę, to, to pomagam i tak dalej. Bo y, zauważyłam właśnie tak, jak jest modlitwa nasza o pogodę ducha, że ja mam zmieniać tylko to, co mogę zmienić i pogodzić się z tym, że nie mogę zmienić innych ludzi, innych różnych sytuacji. Bóg tak naprawdę mi daje to, co jest mi potrzebne. Przestałam się, tak jak jest napisane, przejmować się żeby gonić gdzieś za pieniądzem, żeby wymagać czegoś więcej. Tak naprawdę zorientowałam się, że to, co mam, to mi wystarcza, bo to jest takie moje normalne życie. Kiedyś goniłam za tym, żeby być e, najważniejsza. Obrażałam się na moje dzieci, że, że nie słuchały tego, o czym mówię, <laughs> że nie, nie chcą e, słuchać praktycznie moich rozkazów, bo ja rozkazywałam, ja nie rozmawiałam. E, a teraz godzę się z tym i jestem nawet szczęśliwa, że one mają swoje zdanie, one same sobie układają życie. Nawet ostatnio rozmawiałam z, z młodszą córką, opowiadała mi, jak wyglądał jej dzień. I jakoś tak mi automatycznie wyszło słowo, jestem z ciebie dumna. Wiecie, była zaskoczona. Mamo, ty takie słowa, dlatego mówię, program mi otworzył świat. Dzisiaj rozmawiałam z taką y, przyjaciółką, która powiedziała mi takie słowa, bo ja bym chciała wrócić do tego, jak, jaka byłam kiedyś, wesoła, spokojna, towarzyska, bez al- alkohol mi zmienił y, wszystko. Zamknęłam się w sobie i ja to dostałam. Ja się dzielę tym doświadczeniem, dlatego że po prostu cieszę się, że, każdy, że są nowe osoby, które szukają e, drogi, szukają rozwiązania. Nie mogę powiedzieć, że jestem perfekcyjna, bo oczywiście mam takie lepsze i gorsze dni, ale te, w tych gorszych dniach ja pytam Boga, co Ty mi chcesz przez to powiedzieć? Co ja mam tutaj zauważyć? I wcześniej czy później, tak jak jest napisane w obietnicach, że wcześniej czy później dochodzą, dochodzi do mnie, o co chodzi i te obietnice się spełniają. Dzisiaj jestem osobą szczęśliwą, spokojną. Nie pamiętam, żeby ktoś słyszał moje krzyki, moje złości. Przede wszystkim powierzam ten mój każdy dzień Bogu i proszę Go, żeby mnie prowadził. To kiedyś było dla mnie takim dziwnym, dlaczego ja mam to robić?
Ale wiecie co? Ja naprawdę się czuję, jakby mi ciężar z pleców zszedł, jak ja bym, bo mi się wcześniej wydawało, że ja niosłam na, na plecach cały świat. Ja byłam odpowiedzialna za wszystko, za, za dzieci. Takie zresztą jest um, traktowanie matki, że matka się ma zajmować, matka ma wszystko dać. No, tak, tak się przyjęło u nas. A teraz wiem, że ja mam być w życiu mojej rodziny, ja mam być z nimi i najważniejsze, że ja mam słuchać. Tego się <laughs> nauczyłam właśnie będąc na programie, że otwieram uszy, a zamykam buzię, gdzie ja bardzo lubiłam dużo opowiadać i, i mówić, co mają zrobić. I weszło mi też w krew, że jeśli rozmawiam na, na temat jakiegoś problemu, to by to nie był. Zaczynam od słów, z, ja z mojego doświadczenia, to ja bym, ja tak miałam, czy tak, nawet w rodzinie. Śmiesznie to wygląda, bo ja wiem, o co chodzi, inni nie, ale, ale super się e, rozwijam. Cieszę się z tego, z każdego dnia. Doceniam to, że mieszkam w tak pięknym kraju, że mogę poznawać nowych ludzi i że to, że jestem trzeźwa, to jest przede wszystkim. No oczywiście nad tą trzeźwością ja muszę pracować, ale ja wiem, że tak dużo czasu traciłam na kombinowanie, na picie i na użalanie się, że w tej chwili ten czas poświęcam na zdrowienie. Cieszy mnie bardzo, kiedy roz, rozmawiam z innymi alkoholiczkami, które chcą zdrowieć. Próbuję opowiedzieć, bo mam taką służbę w tej chwili na mojej grupie macierzystej koordynatora sponsorów, gdzie próbuję opowiedzieć, co to jest program duchowy i, i na czym polega.
Mam strasznie dużo czasu w tej chwili, kiedy, kiedy trzeźwieję, w sensie, że mam czas na meeting, mam czas na służbę, mam czas na rozmowy, mam czas na spotkania ze znajomymi. Nie wysz, obsesja odeszła już, ja nie wiem, chyba po miesiącu tych sugestii, więc z tym nie mam problemu. I cieszę się, że, że w ogóle ta wspólnota tak cudownie działa, że pamiętam, w moim telefonie kiedyś miałam tylko kilka osób z rodziny, jakichś znajomych, a w tej chwili, w każdej chwili mogę zadzwonić do kogoś, kto podzieli się ze mną doświadczeniem, gdzie się ja mogę oderwać od swojej głowy, zatrzymać się, żeby nie wchodzić w jakieś myśli, bo ta moja głowa pracuje odwrotnie do tego, co, co jest w programie. Więc jeśli ja się nie zatrzymam, to nie usłyszę tego, co chciałby mi powiedzieć Bóg w cudzym słowie, czyli że przyjdzie jakaś myśl, jak rozwiązać daną sytuację. Przede wszystkim nie skupiam się w tej chwili na małych problemikach, które oczywiście w mojej głowie chciałyby się zrobić bardzo duże. Ja się zatrzymuję i patrzę, czy to jest rzeczywiście problem, czy to jest mi rzeczywiście potrzebne. Jeśli, ja już dawno to słyszałam od mojego partnera, co ty się tak przejmujesz, co to będzie, bo ja oczywiście miałam jeszcze takie od razu złe myślenie, że myślałam, że zaraz się jakaś tragedia stanie. Pamiętam, jak mi powiedział, co ty wymyślasz problem, jak on przyjdzie, to będziemy myśleć. I wiecie co, dzisiaj tak robię. Robię tak, dlatego że jak ja zacznę wymyślać zakończenie, to, to ono by było katastrofalne rzeczywiście. A dziś razem z programem, z przyjaciółmi, ze sponsorką próbuję e, rozwiązywać, porozmawiać i wiem, że to już nie jest problem. I przede wszystkim zniknęły u mnie lęki, które miałam. Na... Ja się bałam, pamiętam, nawet zadzwonić do lekarza. Prosiłam partnera, zadzwoń ty. Zniknęło to wszystko. Ja w tej chwili się czuję tak, jak ta dziewczyna kiedyś dwudziestoletnia, która y, miała bardzo dużo przyjaciół, miała Dobrze się czułam. Miałam super pracę, gdzie kochałam tą pracę, a, a później potrafiłam tak strasznie zniszczyć sobie życie, życie i zdrowie przede wszystkim, bo tymi nastrojami takimi smutkiem, użalaniem wpędzałam się właśnie w alkohol. Bo tak naprawdę to ten alkohol był tylko dla mnie lekarstwem, żeby zapomnieć, żeby nie myśleć. A problemy jak, jak się zdarzały, to oczywiście nie rozwiązywały się, a narastały. Dziś jestem osobą, która akceptuje. Ta akceptacja przyszła tak duża, że nie potrzebuję nerwów, nie potrzebuję żadnych uspokajaczy, czyli czy alkoholu, czy jakichś leków. Ja dzisiaj uśmiecham się, uśmiecham się do ludzi, staram się pomagać zawsze, a rozwiązaniem, jak mówię, jest, za, jeśli coś się dzieje, to zajęcie drugim człowiekiem. To nie musi być alkoholik, to może być sąsiadka, może być jakaś osoba, która w tym momencie potrzebuje jakiegoś dobrego słowa. I w ten sposób idę drogą trzeźwości. Nie wytrzeźwiałam, bo to ta choroba jest i będzie, ale cieszę się, że, że zdrowieję, że moja rodzina się dobrze ma i że zaczynamy, może trochę późno, ale zaczynamy być taką prawdziwą rodziną. Polegać na sobie, e, rozmawiać dużo ze sobą, nie ukrywać nic. Nauczyłam się też właśnie na programie I W A, że nie ma co ukrywać, tylko to, co myślę, powiedzieć, bo wtedy ja nie duszę tego w sobie, tylko rozmawiam wtedy. A ja kiedyś dusiłam w sobie, a później gdzieś wykrzyczałam, obrażałam się i to był koniec. Także dziękuję Wam, bo jest dwadzieścia minut. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie mnie i, i tyle. Dziękuję.